Dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Daniel z kanału Daniel Young Detailer. A dziś bierzemy sobie na tapet, tak jak widzicie, pastę polerską HoneyCombination One Step plus Protect. Miałem do czynienia z nią, jakby widziałem, jak taki daje efekt przedpremierowo, gdyż była ona na święcie detailingu w mister Cleanerze w Katowicach. Jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Jest to pasta, która ma trzy na sześć siłę cięcia, sześć na sześć siłę połysku i protect, czyli jakieś tam polimery, woski, coś takiego. Auto, które będę testował, to będzie maska w moim daily, czyli w Hyundaiu i trzydzieści. Maska jest oczywiście zajechana, lakierniczo, wypadałoby ją całą najlepiej pomalować, ale no wiadomo jak jest, <laughs> doskonale wiecie. Yy, I co? Auto będzie przygotowane no rinsem na szybko, bo miała być szybka okazja, ale niestety troszkę miałem przygód podczas nagrywek. Myślę, że może na końcu wam to pokażę, jeżeli będzie mi się chciało bawić tak bardzo w montażu. Także co, zapraszam was na to, na testy i widzimy się. Ogólnie tutaj wielkiej fizyki kwantowej nie ma, ogólnie lakier jest zajechany. Dużo jest odprysków, pewnie od yy, owadów przez winy poprzedniego właściciela. Rys też jest trochę. Jakieś tam ziarno widać, ale rysy też są, no co tu dużo mówić. O, może tu pod kątem widać. No niestety, no czarny lakier, no ja mówię, on się rysuje od samego patrzenia. No i ogólnie mówię, cała maska wypadałoby ją polakierować, no ale niestety nie ukrywając z braku czasu i finansów, no niestety ciężko to. To też czymś do pracy muszę jeździć. Także co, najpierw chyba weźmiemy sobie jakiś mały fragmencik, jakiś mały kwadracik zrobię, żeby był fragment odcięcia i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Dobra, ogólnie wydaje mi się, że troszkę za dużo pasty nałożyłem. I pewnie też w komentarzu będę zjedzony o to. Weźmy sobie mikrofibrę. Trochę ją dotrzyjmy. Ogólnie no to jest wiadomo pasta z jakimiś tam polimerami, co oznacza, że nie trzeba jej odtłuszczać po polerowaniu. Coś trąbi, tu sąsiad odpala maszyny jakieś. Dotrzyjmy w koło. Jest odcięcie. No ja różnicę widzę. Niewielką, bo niewielką, ale jest. Dobra, przejedźmy sobie całą maskę. No.
Daj temu poleżeć, niech odpoczywa chwilę, nie bądź chuj, obserwuj, to bardzo będzie miłe. Powierzchnia musi być zimna, a serce gorące, za uśmiech podaruję ci twe auto lśniące. Mycie aut, pryskanie, konserwacja, zabezpieczenia, wszystko na miejscu, nic nie ma znaczenia.
Także jak widzicie, jesteśmy po teście tej oto pasty polerskiej. Efekt jest naprawdę spoko. Czy jest na nim hydro? Powiem szczerze, nagrywam ten... Tydzień temu nagrywałem samą, samo polerowanie, yy, a dziś nagrywam wstęp i zakończenie. Yy, I powiem szczerze, myłem go raz i jest jakieś hydro, delikatne, bo delikatne. Bardziej bym to nazwał taflowaniem lakieru. Yy, taflowaniem wody na lakierze oczywiście. I jak to się sprawdza? Myślę, że nawet spoko. Wiadomo, to jest bardziej pasta, bym powiedział, dla handlarza pod przygotowanie, pod sprzedaż. Ja to mówię, testuję, aby przetestować. Wiadomo, troszkę rys mi fajnie wycięło. Powiem Ci szczerze, śliskość lakieru jest naprawdę na wysokim poziomie. Myślę, że naprawdę, nie wiem, nie mam porównania, ale słyszałem, że nawet niektórzy ją porównują, że jest nawet troszkę lepsza od znanego i lubianego z Wizara One'a, którego ja oczywiście nie miałem okazji jeszcze testować, ale życie jest jedno, kto wie, może kiedyś.
Tym bardziej, że ja też rzadko kiedy poleruję auta i tak dalej. Bardziej jakieś wnętrza, umycie, szybki kudek, takie rzeczy. Także co, to na tyle w tym materiale. Możecie być w szoku, że dałem swoją twarz na sam koniec. To trochę jest dziwne, bo ja ogólnie na co dzień noszę okulary, ale w domu to i tego nie robię. Także co, dzięki za obejrzenie tego materiału, zostawcie łapkę w górę, suba. Na razie, hej. Ja pierdolę. Kurwa!